Alert, alert! Wiadomość z ostatniej chwili. Zatrzymajcie wszystko, co robicie. Rząd powinien zwołać specjalną konferencję prasową. Małgorzata Rozenek-Majdan ujawniła, ile waży. Tak jest. Tajemnica, która od lat spędzała sen z powiek milionów Polaków, została w końcu rozwiązana. Znamy tę mistyczną, legendarną, niemal świętą liczbę. Jesteście gotowi? Usiądźcie wygodnie. Małgorzata Rozenek-Majdan waży pięćdziesiąt jeden i pół kilograma. Dokładnie pięćdziesiąt jeden kropka pięć. Powtórzę, żeby dobrze wybrzmiało. pięćdziesiąt jeden i pół. Przy wzroście sto siedemdziesiąt centymetrów. Zapiszcie to, przekażcie swoim dzieciom. To jest historyczny moment dla polskiego showbiznesu. Oczywiście perfekcyjna pani domu nie byłaby sobą, gdyby nie podkreśliła, że to wszystko zasługa jej tytanicznej pracy, drakońskiej diety, morderczych treningów i prawdopodobnie wstawania o czwartej rano, żeby pobiegać, zanim reszta świata w ogóle otworzy oczy. To jest właśnie ten perfekcyjny świat Małgorzaty. Perfekcyjny dom, perfekcyjny mąż, perfekcyjne dzieci, a teraz jeszcze perfekcyjna waga do jednego grama. A my, zwykli nieperfekcyjni ludzie, patrzymy na tę liczbę i zastanawiamy się, ile ważyliśmy ostatni raz w podstawówce. Albo ile waży nasza lewa noga po obfitym obiedzie. To jest ta inspiracja, którą codziennie serwują nam gwiazdy. Patrzcie, mówi Małgosia, ja mogę, więc wy też możecie. Wystarczy tylko mieć czas, pieniądze, osobistego trenera, dietetyka, pomoc w domu i żelazną wolę wykutą ze stali damasceńskiej. Proste, prawda? My w Alert Celebrytyczny oczywiście gratulujemy wyniku. To naprawdę imponujące. Ale też z lekkim westchnieniem nostalgii wspominamy czasy, kiedy waga gwiazd była ich prywatną sprawą, a nie newsem dnia na wszystkich portalach. Co myślicie? To motywacja do wzięcia się za siebie?